Świadomość Wszechświata. Informacja. Wiszę nad Japonią. Bezsilna i bezwolna, niczym marionetka. Ktoś pociąga za sznurki i steruje moim życiem. A ja nie wiem, kim on jest i po co to robi. Dlaczego zamienił mnie w qubit świadomości i jaką przypisał mi rolę w tym labiryncie życia. Spoglądam w dół. Wulkan Fuji iskrzy ogniem i chce wybuchnąć. W podziemnej komorze zgromadził już wystarczająco dużo magmy, by dokonać erupcji. Zamknął też wszystkie ujścia gazów, aby zwiększyć ciśnienie wewnętrzne. Nie zważa na konsekwencje. Nie obchodzą go ofiary. Twierdzi, że po to został stworzony, aby doświadczyć pełni, a nie dławić swoje emocje. Dlatego za nic ma sprzeciw płyt tektonicznych. Słyszałam, z jaką determinacją rozmawia z pacyficzną płytą. Przypuszczam, że filipińska i północnoamerykańska. Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej w w w kropka iwona gajda kropka p l, Empik Go i innych platformach.